Chcę Wam pokazać
Historię jednego bodziaka.
historię jednego bodziaka. Ewunia zamówiła bodziaka, zobaczcie, używa naszego notesu, przesłała nam swoją grafikę. A chyba mnie nie zabije za to, że pokazałam. I tutaj Amelia będzie miała 2 latka i projektujemy, wspólnie dogadujemy się, żeby zrobić super bodziaka dla Amelki, żeby miała ekstra zdjęcia.
Prezent.
Mam 2 latka, a tutaj widzicie, to jest kucyk namalowany przez Ewę, a to jest inspiracja. Pokaż inspirację. I taki ma być kucyk w tym miejscu. I teraz Marcin rysował, rysował, rysował. I co narysowałeś, Marcin?
I tutaj na razie mamy wstępny projekt tego typu. Tutaj może przejdziemy troszeczkę dalej, ja zbliżę.
O, ale to ja tak nie mogę długo.
I tutaj na razie mamy kolory, jest w czarnym kolorze, ale będziemy zaraz dobierać odpowiedni kolor, bo Ewa chciała różowy glitter, taki odblaskowy, świecący, ciekawy. Także zaraz będziemy dobierać sobie odpowiedni kolor.
Żeby były kolory.
A to jest tylko taki schemat.
Okej. Mamy szablon. No co, no to lecimy dalej, tak?
Działamy.
Jak już mamy przygotowane od strony graficznej, czyli to, co Marcin narysował, to musimy naszykować sobie rzeczy, z których będą powstawały nadruki. Tak?
Dokładnie tak.
I tutaj właśnie Marcin się darł, bo pokazywałam Ewie, Ewa <laughs> wybrała sobie ten glitter i teraz w tym będziemy wycinać literki.
Tak jest.
No to dobra, no to bierzemy i wycinamy. Kiedyś mieliśmy taki ploter tablicowy, to było 18 lat temu i wtedy, jak wiecie, <laughs> wtedy poprawialiśmy cążkami litery.
Teraz też dobrze.
Teraz już jest sprzęt trochę lepszy, chociaż ten ploter to jest pierwszy nasz ploter, tak?
Tak, ale jest to najtrwalsza maszyna.
Ja jako ciekawostkę powiem, że
Do glittera jest idealny.
przytargaliśmy go z Kanady. To taka ciekawostka, że teraz Marcin tutaj na komputerze
Te elementy będą teraz wycinane.
te elementy będą z komputera tutaj i będą się wycinały. Czy ja to mam dalej, Marcin, nagrywać, czy już to będzie za długo?
Będzie głośno.
Będzie na pewno głośno. Chwilę trwa takie wycinanie. Jako że nie mamy całej rolki, to tutaj Marcin...
I nie wolno to podkładać palcy.
No nie wolno, bo by się coś tam wycięło. Marcin podtrzymuje, żeby nam głowicę nie zahaczyło, tak? No i teraz jak mamy to wycięte, czego nie widać, że jest wycięte, bo jest...
Ale powolutku możemy pokazać, że... O, i pokazuje się dwójeczka.
Że jest jednak wycięte. Zobaczcie, nie widać nic. A powoli...
Dobrze.
Teraz trzeba, że tak, jak to?
Okej, to odetniemy sobie i przejdziemy do innego pomieszczenia.
Musimy odciąć i wyjąć te małe literki.
I teraz jak już nam ploter wyciął te literki, zobaczcie, to co nieraz pokazuję Wam w przyspieszonym tempie, bo Marcin się drze. On wcale się na mnie nie drze, tylko tak kiedyś powiedziałam i ktoś się śmiał i teraz jest to. I teraz tak przylgnęło, że się drze, ale tak naprawdę to się nie drze.
Nie gadaj tyle.
No chciałam mówić, zobaczcie, widać, nie wiem czy widać ten glitter, zrób zbliżenie. O, zobaczcie, każda literka jest wycięta i trzeba usunąć to, co jest niepotrzebne. Teraz mam taki tutaj dzióbek. To, co najmniej lubię, ale nie dlatego, że nie lubię. Nie lubię, ponieważ jest to bardzo, bardzo czasochłonne. No i co, na dobrą sprawę, żeby nie powiedzieć, że to już. No bo nie pokazywałam, jak długo się wycina, no nie da się pokazać tak wszystkiego, bo bym was bardzo, bardzo zanudziła. Ale mamy napis. To jest element graficzny, a propos naszego bodziaka. Bodziaka? Jednego.
Bodziaka.
Historia jednego bodziaka. To jest grafika przesłana przez Ewę do nas. Marcin musiał to obrobić.
Tu musieliśmy wykonać taki zabieg, który nam pozwoli na określenie linii cięcia. Widzicie tą różową linię?
Różową linię, widzicie?
Tak będzie.
Ja też się na tym nie znam.
<laughs> Tak będzie wycięty sam obraz, dokładnie zgodnie z tą linią.
Nie lubię, jak tak przesuwasz, bo wtedy mi w oczach miga. I teraz ten obrazek będzie się drukował na innej maszynie, nie tej, co pokazałam wcześniej.
Tak. Tutaj na drugim monitorze mamy już przygotowany.
Będzie się drukował i wycinał po obrysie.
Tu tak jest.
Taka jestem mądra, widzicie, jak wam umiem powiedzieć?
Dobrze.
No i co, teraz trzeba go przesłać, tak? Do...
Przesłany, wysyłamy do drukarki i na tamtej maszynie już będzie nam się
No i... O, piknęło! Piknęło. Coś tam piknęło. Czyli będzie coś.
Tak, ale to za chwilkę, także nie będziemy trzymać.
Musi się tutaj nagrzać i to chwilę trwa wszystko, dlatego staram się tak nagrać po kawałku. I tak oto z takiego obrazecka, to co Marcin narysował. Trwa to długo, bo to wszystko się przesyła i przesyła, no więc jak się przesyła, to tam już zaczęło coś, tak?
To zapraszam już na...
No i teraz się drukuje. Osiołek? Co to?
No raczej jakiś tam jednorożec.
Zwierzątko, jednorożec, który przysłała Ewa. I on najpierw się wydrukuje, tak?
Najpierw będzie drukowany, później będzie wycinany przez tą samą maszynę.
Później ta głowica cofnie i będzie wycinać po obrysie, tak jak wcześniej pokazywałam Wam te linie cięcia.
No i teraz drukujemy. Drukujemy zawsze na wszelki wypadek 3 albo nawet więcej, mimo że wcześniej Marcin robił próby, żeby dobrać kolory, to drukujemy zawsze więcej
One nieznacznie się różnią. Każdy z tych obrazków ma troszeczkę inny profil kolorystyczny. Jak już nam się wydrukuje, wybierzemy optymalny, najładniejszy taki, który będzie nam odpowiadał zgodnie z przesłanym wzorem.
i teraz jak już są nadrukowane na folii, taka folia jest z rolki, nie jestem w stanie, nie, może bym tam weszła, ale nie próbuję. To teraz wysuwa się ten materiał.
W tej chwili ten nadruk podlega procesowi suszenia. Ten element jest ciepły, element grzejny.
To są takie grzałki.
On grzeje po to, żeby farba odparowała. Farby są eko, także są bezpieczne dla dzieci, specjalnie przygotowane pod tą maszynę.
Jak się drukuje tak dużo, to też jest może bardziej takie spektakularne to, nie? Jak są takie małe... O, a teraz właśnie wycina to co wcześniej
To jest nóż w środku, który wycina zgodnie z tym obrysem, który wcześniej pokazaliśmy.
po linii cięcia. Weź już nie wkładaj tam palca, Marcin. I teraz wycina sobie jednorożce.
Trzy rożce.
Teraz z kolei nie pracuje ta głowica drukująca, tylko pracuje głowica z tym nożem do cięcia. No i znowu trzeba czekać, bo się wycina.
I już koniec.
Jak widzicie, są to wszystko procesy takie czasochłonne. Kiedyś się śmiałam, że jak stoisz przy ziemniakach, to one się w życiu nie zagotują, a jak odejdziesz na moment, to zaraz wykipią i jest zalany cały piecyk. Także tak to właśnie tutaj jest, że najlepiej włączyć, niech się drukuje i żeby tak no na chwilę zapomnieć, nie?
Także z drukarni płynnie przeszłaś do gastronomii.
<laughs> No to widzisz, tak się wyszkoliłam. Mamy już gotowego jednorożca, zwierzątka. No i teraz tak, jest wydrukowane, wycięte i teraz trzeba odciąć. Widzicie tego materiału, tam jest cały z rolki. U nas niezbędne są do pracy nożyczki. U nas jak na pracach ręcznych. No i tak. Tam był glitter, już pokazywałam Wam, jak literki są. Teraz mamy jednorożca i będziemy to montować w całość. Filmik nagrywaliśmy częściowo wczoraj, dzisiaj kończymy, bo no jest praca, więc nie da się nagrać filmik. Tu mamy naszykowany nadruk, tak? Jest, mam dwa latka, tu mamy zwierzątko i teraz wiemy od Ewy, że potrzebny jest bodziak biały na 92 z krótkim rękawem. I teraz muszę iść do Tutaj mamy tak zwane zaczęte paczki i wszystko jest poukładane rozmiarami, kolorami. Ja już tutaj po ciemku wiem, co jest gdzie, ponieważ tu jest długi rękaw, a Ewa chce krótki rękaw. To wyjmuję z takiej zaczętej paczki bodziaka. Zawijamy, odkładamy sobie resztę i ten bodziak będzie dalszym naszym bohaterem, na którym pojawi się zwierzątko i dwa latka dla Amelki. I teraz jak już mamy bodziaka, tak jak Ewa sobie życzy, 92 z krótkim rękawem, mamy przygotowany nadruk. Musimy jeszcze tutaj zwierzątko sobie przygotować. A przygotowanie zwierzątka polega na tym, że musimy usunąć tą folię zbędną, tą, która jest niepotrzebna. Musimy przekleić. Musimy przekleić teraz na folię taką transparentną. Będzie tak i tak. No i tak. Teraz Marcin będzie układał wzór, bo ja mam astygmatyzm. To jest taka pierwsza wersja. Musimy ułożyć, sprawdzić, jak to będzie wyglądało, zanim wgrzejemy, bo jak wgrzejemy nadruk, no to wiecie, no to już jest musztarda po obiedzie. Także układamy jakby na sucho, żeby połączyć taką folią. To zwierzątko już jest przeklejone, czyli przeklejone na folię transparentną. Musi być równo, bo jak nie jest równo, to Marcin wie o tym, że później będzie krzywo. Marcin, jaki ty masz brzydki paznokieć? Przytrzasnął sobie Marcin paznokieć i taki ma dlatego. Wcale nie maluje, nie, to nie jest prawda, że maluje paznokcie. O, i teraz można powiedzieć, że mamy taki gotowy szablon.
I tu już mamy przygotowany.
Odbija mi się bardzo światło, ale wiem, że wiadomo, o co chodzi. I tutaj mamy naszego głównego bohatera, jest przygotowany nadruk. I teraz ja nagrywam dla odmiany, a Marcin pokazuje. Bodziaka układamy równiutko, żeby było równiutko. I teraz lecimy z nadrukiem. Specjalnie nadruk tak układamy, bo Amelia będzie miała spódniczkę, żeby fajnie wyglądało w pasie, żeby jej tam nic się nie schowało. No i co? Musi być równiutko. No i zamykamy. No Marcin, no. Siup.
O tak. Nadruk już mamy gotowy, przygotowany.
Otwieramy.
Już możemy pozbyć się zbędnej folii.
Pierwsza folia to jest ta folia ochronna, transportowa, którą żeśmy połączyli dwie techniki nadruku.
Transportowa.
Powoli, powoli.
Marcin jest zawsze taki narwany i później tak szybko wszystko, zobaczcie, jak pięknie się błyszczy.
Teraz jeszcze musimy przegrzać sobie jeszcze dodatkowo.
Trzeba pamiętać, tak jak tu jest o tych oznaczeniach, nie wkładać tam rąk, bardzo wysoka temperatura, także jest tutaj naprawdę bardzo duży docisk i wysoka temperatura. Właśnie tego mówiłeś wcześniej.
Dzięki temu uzyskamy trwały nadruk i już mamy gotowy nadruk. Tu musimy uważać, bo jest bardzo wysoka temperatura. Tutaj jest w granicach 180 stopni. Dzięki temu mamy nadruk trwały i ta maszyna zapewnia nam to, że wytrzyma bardzo, bardzo, bardzo wiele prań.
A jeśli dotrwaliście do tego momentu, miałam zakaz mówienia, dlatego nie mówiłam w tym ostatnim filmiku. A jeśli dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie serduszko albo komentarz, czy Wam się podobają takie filmiki, bo naprawdę nie ukrywam, że nagrywaliśmy go 2 dni. Nie dlatego, że uczyliśmy się mówić, a dlatego, żeby faktycznie pokazać od zera do finalnego produktu. Połóż, Marcin, tamtego bodziaka, to pokażemy go jeszcze w całości. Mogę mówić już. Hurra! Marcin mnie nie kopie, teraz mogę mówić. I tak właśnie Amelka będzie występowała z okazji swoich 2 latek.